Witamy wszystkich na kanale Master Sri Akarshana Polska, gdzie tłumaczymy nauki o miłości, prawie przyciągania i manifestacji. W dzisiejszym odcinku poznacie, jak stać się manifestującą bestią. Pamiętaj, jeśli jesteś tu nowy, to subskrybuj, zostaw lajka i włącz powiadomienia, aby nie opuścić następnego odcinka.
So, how to become a manifesting beast.
Jak stać się manifestującą bestią?
This is probably the best explanation you're gonna find on the whole of YouTube, and I can't get straight into it you guys.
To będzie prawdopodobnie najlepsze wyjaśnienie, jakie możesz znaleźć na YouTubie i nie mogę się doczekać, by uderzyć w samo sedno.
But before we get into it, in this video, I'm gonna share with you how to become a manifesting beast.
Witam wszystkich. W tym wideo podzielę się z Wami sposobem, by stać się manifestującą bestią.
Now, what does it first take? It means that you will be able to think and then think at a certain vibrational frequency to be able to attract what you want instantly.
Jak się nią stać? Będziesz potrafił myśleć na określonych częstotliwościach wibracji, aby przyciągnąć wszystko to, czego pragniesz, natychmiastowo.
And this explanation of the law of attraction is probably not something you've heard of before, because while I was going through this journey, a lot of people were always asking me, Eric, how is it that you seem to get so lucky with manifestation?
Moje wyjaśnienie prawa przyciągania prawdopodobnie nie jest takie, z jakim poznałeś się do tej pory. Gdy odbywałem swoją podróż, każdy pytał mnie, jakim sposobem wszystkie manifestacje się spełniają.
When in fact, I started to realize that it's all about the vibrational alignment, and that's how you manifest instantly.
W rzeczy samej, w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, iż wszystko rozchodzi się o wyrównanie swoich wibracji z wibracjami wszechświata i tego, co chcesz.
So if I were to explain manifestation, it's a little bit like this. It's a little bit like, have you ever had the moment before where you go onto Amazon and you browse for things, okay?
Właśnie tak manifestujesz natychmiastowo.
So you are making choices of what you want to order.
Więc jeśli mam wytłumaczyć manifestowanie, to mógłbym je trochę porównać do robienia zakupów na Amazon.
Now, you can place an order to the universe in exactly the same way.
Wchodzisz na ich stronę i przeszukujesz. Dokonujesz wyboru tego, co chcesz zamówić.
Now, how it works is very simple.
W dokładnie ten sam sposób wysyłasz zamówienie do wszechświata.
A lot of the time, we are not aware that our brains processes eleven million pieces of information every second.
To bardzo proste. Większość czasu nie zdajemy sobie sprawy, że nasz mózg przetwarza jedenaście milionów informacji w ciągu zaledwie sekundy.
Meaning, if it's processing that information, that vibration is already sending out the orders.
To oznacza, że to przetwarzanie informacji to jest właśnie wysyłanie zamówień.
So to put it quite simply, it's almost like you going onto Amazon and ordering every second eleven million things, items.
Tłumacząc w prosty sposób, wchodzisz na Amazon i w ciągu sekundy zamawiasz jedenaście milionów przedmiotów.
And so what actually happens is a lot of the time when people look at their reality, they start seeing, why is this happening to me?
Co właściwie wtedy następuje, to to, że analizujemy natychmiast wszystko, co się wokół nas odbywa.
Why is that happening to me? Why is bad things happening to me? Why is there hate?
Dlaczego się to przytrafiło?
Why is there anger?
Dlaczego tamto się stało?
Why are these people coming into my life? I try to manifest something else.
Czemu ciągle przyciągasz takich ludzi w swoim życiu? Przecież manifestowałeś coś innego, a nie to.
But the fact is that you are trying to manifest something on the conscious level, and at the same time, your subconscious is manifesting everything at the same time.
Jednak fakt jest taki, że próbujesz zamanifestować na poziomie swojej świadomości, a w tym swoją podświadomością manifestujesz rzeczy zupełnie inne.
We create our reality, our entire reality.
Sami kreujemy swoją rzeczywistość, całkowitą rzeczywistość.
As much as you don't want to believe it, we all have doubts and fears, negative beliefs that happen in the subconscious.
Nawet jeśli nie chcesz myśleć o swoich różnych wątpliwościach i lękach, to podświadomie zawsze to robisz.
That's what we've been programmed with. So it's very important. The first step is to actually, instead of placing eleven million orders on Amazon, it's more to do with how do we delete all the orders?
Na te wszystkie negatywne wierzenia jesteś zaprogramowany. Więc pierwszy krok jest bardzo istotny. Zamiast zamawiać jedenaście milionów rzeczy na Amazon, trzeba zrezygnować z tych wszystkich zamówień.
And in that form, what we need to do, first of all, is to calm our mind.
By tego dokonać, musimy po pierwsze uspokoić nasz umysł.
That's why the most important thing, first of all, if you want to manifest what you want, is to calm the mind.
Wyobraź sobie, że dzięki spokojnemu umysłowi potrafiłbyś złożyć po prostu jedno zamówienie i wysłał do Amazon.
Imagine if you calm the mind, there was only one order you sent off to Amazon. Now, Amazon only have to deliver that order, so it's very easy for them to pack it up and send it straight away.
Jedno zamówienie szybko zapakują i natychmiast wysyłają.
They haven't got too many orders coming in, okay?
Nie mają zbyt dużo przychodzących od ciebie zamówień.
So what we do is we calm the mind with breathing techniques.
Więc uspokajamy umysł poprzez techniki oddychania.
You can check out the other videos which teach you how to do that. Now, After calming the mind, it means now in our cart, we only have one order.
Jeśli umysł jest spokojny, w koszyku mamy jedną rzecz. Jeśli twój umysł skupi się tylko na jednej rzeczy, to gdzie energia się skoncentruje, tam następuje jej przepływ i widać rezultaty.
And if your mind or focus on just one thing, where energy goes, where focus goes, energy flows and results show, right? So we're focusing on one thing. Now, if we were to send it off, now we go to checkout.
Jesteśmy w zakupowym koszyku i będziemy płacić.
When we go to checkout, it will ask us if we have Amazon Prime.
Wtedy jesteśmy pytani, czy mamy Amazon Prime?
Meaning, do you want next day delivery or do you want to wait longer?
Czy chcesz otrzymać swój zakup szybko?
Now, of course, for a lot of you, whether it's manifesting the love of your life or whether it's manifesting money or whatever you want to manifest, you probably want it instantly.
Czy chcesz czekać dłużej? Oczywiście dla wielu z Was, czy to miłość życia, czy pieniądze, prawdopodobnie ważne będzie zamanifestowanie natychmiastowe.
You want it faster. You want the Amazon Prime delivery.
Chcesz otrzymać zamówienie szybko.
Now, how do we execute Prime delivery?
Chcesz Amazon Prime.
Using vibrations and energy.
Jak korzystać w takim razie z Prime Delivery, używając energii i wibracji, dodając emocje do swojego zamówienia?
When you add emotion onto your order, because emotions is energy in motion.
Emocje to energia w ruchu. To jest jak ekspresowa dostawa.
Notice that word, energy in motion. That's like speedy delivery, <laughs> okay?
Dodajesz emocje, naciskasz przycisk Prime i im więcej włożysz w manifestację emocji, tym więcej energii się przemieszcza.
So when you add emotion to it, it's like hitting the Prime button. And the more emotions you add, the faster the motion.
Dlatego najczęściej wizualizujemy po uspokojeniu umysłu.
That's why a lot of the time, after calming the mind, the second thing is we visualize.
Kiedy to robimy, wyobrażamy sobie, że to, co chcemy, właśnie w tej chwili się dzieje.
When we visualize, we want to act as if it's happening right now and amplify those emotions and feel every part of it and feel that joy, gratitude, love in those moments and amplify it like it's actually happening now, okay?
Myśląc o czymś, wywołujemy emocje, te uczucia, które odczuwamy, jak jesteśmy szczęśliwi, jak żyjemy tym, czego pragniemy.
Now, once we do that, we've set the order, we sent it off.
Miłość, radość, wdzięczność. Wczuwamy się w uczucia.
Now, once you've sent the order off, what do you do with Amazon?
Jakby wszystko, co chcemy, właśnie się działo w tej chwili.
What do you do? Because now you've set the order, you've sent it off. Now it's time to totally forget it.
Jak już to zrobimy, wysyłamy zamówienie.
Like, don't go back to it, because this time, imagine this.
Jak zamówienie wysłane, to co robimy? Nic, kompletnie nic.
Imagine you send the order off to Amazon.
Czekamy, aż zamówienie się zrealizuje.
Then after you send the order off, every three minutes, every two minutes, in fact, you are calling Amazon saying, why is it not arrived yet?
Zapominamy o nim, nie wracamy do niego. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, wysyłamy zamówienie i co trzy minuty dzwonimy do Amazon i pytamy, czemu jeszcze zamówienie do mnie nie dotarło.
Why is it not arrived yet? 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 And if you keep doing that, let me tell you something. The other person on the other side will be like, you know what? I'm gonna send yours later, <laughs> right?
Jeśli tak będziesz robił, to prawdopodobnie osoba po drugiej stronie nawet wyślę ci to zamówienie jeszcze później.
That's kind of how the universe works. You can't do it pressure. You need to allow the universal energies just to flow.
Tak właśnie wszechświat działa. To jest doskonała analogia.
You need to give it that trust.
Nie możesz wywierać presji, musisz pozwolić energii swobodnie przepływać.
And so that's why, how do we forget it? We don't say really forget our intention, because obviously we know what we set, we know what we bought.
Musisz mieć to zaufanie.
But what you need to do is exactly what you do when you order something on Amazon.
Teraz pytanie, jak zapomnieć i nie myśleć? Zapomnieć oczywiście nie w dosłownym tego słowa znaczeniu, gdyż wiemy, co chcemy.
Just get on with your everyday life. Focus on every moment. Keep the mind clear.
Wiemy, co mówiliśmy, co musimy zrobić i dokładnie to samo, co robimy przy kupowaniu na Amazon.
Don't manifest anything you don't want. So don't think about what you don't want. Just stay positive, right? In every moment.
Zamów i potem odpuść, żyj codziennością.
But you don't need to have the attachment to the outcome.
Skup się na obecnym momencie, staraj się nie zaśmiecać sobie umysłu głupotami, nie myśl o tym, czego nie chcesz, by tego nie zamanifestować.
So you detach from the goal. Now, what can help it is every morning, okay, you can actually go back to it just to check the order's still there every morning.
Bądź pozytywny w każdym zwykłym momencie codzienności. I przede wszystkim nie bądź przywiązany do skutku swojej manifestacji.
Not every second, not every minute. You don't want to do it so much that it Pisses the delivery guy off, right?
Jak możesz dodatkowo pomóc, to każdego poranka zajrzeć do zamówienia i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku.
So right now, every morning, once a morning, practice the same thing. Calm the mind. Visualize, visualize, let go.
Ale każdego poranka nie co minutę i co sekundę.
Same thing, get on with the day. And you will find if you do that, the delivery boy will come
Nie chcesz kontaktować się za często, by nie denerwować dostawcy. Każdego poranka praktykuj tą samą czynność, a mianowicie uspokój swój umysł, wizualizuj i zapomnij.
in some form, some other physical form, which comes to the last step.
Potem znów żyj codziennością.
How do you receive the parcel? Are you at home to receive the parcel? If you're not at home, even if the delivery boy comes, you can't sign the parcel, you don't get the parcel, right?
Pewnego dnia zjawia się dostawca w przeróżnej formie. I tu przedstawimy, jak odebrać zamówienie.
So what does that mean?
Czy jesteś cały czas w domu, by otrzymać paczkę?
It means you need to be at the right place at the right time to receive the parcel.
Niekoniecznie będziesz, kiedy się zjawi i niekoniecznie złożysz podpis.
So what this means is there is physical input.
A więc musisz być w odpowiednim czasie i miejscu, by ją odebrać.
It's called the law of attraction.
Musisz podjąć pewne czynności, by zrealizować odbiór.
Attraction having the word action.
Prawo przyciągania zawiera w sobie pewną formę akcji.
Meaning that it's not like you sit at home in your bedroom, lock the door, I want to manifest love of my life, love of my life, love of my life.
A więc nie możesz zamknąć się w domu i rozmyślać, jak bardzo pragniesz poznać miłość swojego życia i po tym rozmyślaniu twoja miłość zjawia się nagle koło ciebie.
The love of your life bounces on your bed. That's not how it works.
Niestety to tak nie działa. Tak samo kiedy płacisz za zamówienie, to paczka koło ciebie na fotelu się nie zjawi.
In the same way, when you send an order to Amazon, your parcel doesn't just drop on your bed.
Gdy dostawca się zjawia, to musisz być w domu i te drzwi dla niego otworzyć.
Instead, there is a sequence. The delivery boy comes. You need to be at a certain place, open the door to receive the parcel, meaning you need to feel your intuition, your heart, what the signs about where you need to be, where you need to go.
Musisz słuchać swojej intuicji i dostrzegać sygnały, musisz wiedzieć, gdzie iść, gdzie być. Czasem może to być nawet bardzo dziwny cykl wydarzeń. Przykładowo kolega zaprasza cię na wieczorne wyjście, a ty przecież manifestujesz kobietę.
Sometimes it could be that you're trying to manifest the love of your life, which is maybe a female.
Jednak jeśli bez zastanowienia, słuchając intuicji powiesz, dlaczego nie?
And if it's a female, maybe it's a guy who's asking you to go to dinner and you're thinking, why guy's asking me to go to dinner?
Idziemy na kolację czy na drinka i lądujecie w barze i spotykasz tam kobietę swojego życia.
I'm trying to manifest a female. But if you don't think about it, and if you feels right just to say, yeah, let's go for a drink.
Twój kolega to właśnie ten dostawca.
Maybe because you go for the drink with the guy, because the guy's the delivery guy, he takes you to a bar where you meet the love of your life because he was just the messenger.
Wróćcie do tego odcinka i skomentujcie poniżej, jak powiodła się wasza manifestacja. Dziękujemy i do następnego razu. Namaste.